A my po rocznej przerwie ponownie przy Okrzei witamy piłkarza oznaczonego numerem siedemdziesiątym Andreasa Katsantonisa.
Wtorek dwudziesta trzydzieści, to jeszcze by się chciało poziom jak w Lidze Mistrzów.
Piękna pogoda, dobrze murawa przygotowana, nie ma na co narzekać, wszystko w nogach zawodników.
Dzień dobry.
Siema, cześć.
Jak tam dzisiaj nastawienie? Wtorek na robocie.
Bardzo dobrze. Jak zwykle bojowe, no ciepło jest, minus trzy. W porównaniu z sobotą. Polskie Hawaje.
<laughs> Jeszcze murawa, nowiutka.
Piękna murawka. Właśnie nawet zdjęcie zrobiłem. No wiem, wiem, nowiutka i zieloniutka.
O. Czyli będzie promocja nowej murawy.
Piłkarze muszą zadbać, żeby tutaj wypromować.
No, no tak, no to. Wtorek, no to w poziom Ligi Mistrzów by się chciało.
Co wcześniej, dwudziesta trzydzieści, miało być dwudziesta pierwsza albo dwudziesta czterdzieści pięć.
To, to, to już nie nasza wina.
Nie no, najważniejsze, że jest cieplej niż było w sobotę. Naprawdę, to minus trzy to teraz jak, jak plus piętnaście kiedyś, nie?
Otóż to. A może być tylko lepiej, jeszcze piłkarze rozgrzeją.
Nie, ale meczu dobrego się spodziewam, bo i Piast dobrze wyglądał w, w Zabrzu, zwłaszcza w pierwszej połowie. I Lech w ataku też wyglądał dobrze, a w obronie słabo, co sprawia, że może być trochę bramek.
Hmm?
Więc fajnie, fajnie będzie.
Czyli taki wtorek na robocie może być.
Każdy, każdy na stadionie, to sama przyjemność.
Super. Dobry. Jak dzisiaj nastrój przed meczem?
Dzień dobry. Bardzo pozytywny.
Dobrze, dobrze. Murawa tutaj już zachwalona przez współpracowników. Jak pierwsze wrażenie?
No to spoglądam na murawę.
Tak.
Jestem optymistą. Mam nadzieję, że ta murawa pomoże, by jedni i drudzy zagrali na naprawdę fajnym, dobrym, takim piłkarskim, dynamicznym poziomie, bo wiem, jak z tą murawą było przy okazji ostatniego meczu Pucharu, Pucharu Polski, ale mimo wszystko i w tamtym meczu tych sytuacji po jednej i po drugiej stronie było całkiem sporo, zwłaszcza Piast miał kapitalną okazję, by wtedy trafić do siatki, a skończyło się wynikiem zero, zero do dwóch, więc no na pewno dzisiaj Lechowi łatwo, łatwo nie będzie, abstrahując od tego, co się wydarzyło, co się wydarzyło w Poznaniu, w meczu z Lechią, nie mówiąc już o meczu derbowym.
Wtorek z Ekstraklasą zobowiązuje tutaj poziom Ligi Mistrzów mile widziany.
Dobrze by było, tak, dobrze by było. Myślę, że taki mecz, który może nakręcić pozytywnie emocje przed następną kolejką, no bo wiadomo, o co toczy się gra. Dla Lecha tak naprawdę to jest, okej, środek sezonu. Do tej pory te mecze z Piastem decydujące o mistrzostwie odbywały się pod koniec sezonu.
Ale myślę sobie, że żeby Lech wrócił na dobre do walki, potencjalnie oczywiście o obronę mistrzowskiego tytułu, to dzisiaj musi zdobyć trzy punkty, bo nie będzie ani łatwo w meczu z Górnikiem w sobotę, no a wiadomo, mecz u siebie z Lechem to też będzie, z Piastem też będzie ogromna presja. Pamiętajmy, że Lech lepiej punktuje na wyjazdach, a w Poznaniu gubi punkty regularnie.
A jeszcze z pana doświadczenia, bo dzisiaj czwarta kolejka, a tutaj śnieg. Zdarzyła się taka sytuacja?
Zdarzyła się, oczywiście się zdarzyła. Pamiętam taki mecz, że ledwo było zawodników widać. Była, ja już komentowałem nawet tutaj, pamiętam mecz derbowy, kiedy doszło do rozróby i konnica biegała po murawie, więc dzisiaj się oczywiście tego nie spodziewam, natomiast jestem przygotowany absolutnie na wszystko. Pamiętam na meczach Ekstraklasy, jak była potężna mgła i nie można było rozpoznać żadnego zawodnika. Dosłownie patrzyliśmy z kolegą po drugiej stronie i był problem rozpoznać zawodnika, nazwijmy to z Polski czy, czy z kraju afrykańskiego, więc takie sytuacje też się zdarzały. Natomiast no dzisiaj myślę, wszystko będzie naprawdę na dobrym poziomie.
Dzisiaj niech tutaj biegają tylko zawodnicy.
Tylko zawodnicy, zdecydowanie.
Super, dziękuję.
Dzięki.
Mamy dużo czasu. Reunion?
Huh?
Reunion between you?
Yes.
Yes. Where do you know each other? From where?
Spezia.
Oh.
We played together.
Okay. But there's no friendships on the field, right?
No, no.
<laughs> How is the pitch today? It's new one.
Good, good, good.
Good?
It's my stadium. <laughs> I need to talk this.
<laughs> But it's not yours, so how's the pitch?
No, it's good, it's good, it's good.
Good? Okay.
Better than last time, I'll tell you that. Last time we came here, it was pretty bad.
Okay.
Nie idziecie nowej murawy sprawdzić?
Już sprawdzaliśmy wczoraj.
Wczoraj?
Wczoraj, no, przygotowaliśmy się na głównej płycie.
No może...
Pierwszy trening na nowym boisku. Także wszystko, wszystko wiemy, jak to wygląda.
No i jak się podoba?
Uważam, że na tą pogodę świetna jest. Murawa nowa, wymieniona. Myślę, że do tego meczu jest bardzo dobrze przygotowana i z tygodnia na tydzień myślę, że będzie coraz lepiej.
A jak tobie emocje towarzyszą przed dzisiejszym meczem?
Pozytywnie, nie? Klub, którego jestem wychowankiem. Fajnie, fajnie się spotkać z, z chłopakami, czy tam z, z trenerami, z którymi współpracowałem, także fajnie.
I co?
Starczy, poczekaj zaraz.
Dobra, dobra.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Tak samo.
Dzień dobry, pogoda nie odstraszyła?
A skąd?
Trzeba być.
Jest dopiero trzy stopnie mrozu.
Pogoda jest przepiękna.
Będzie piętnaście, będziemy się zastanawiać.
Dzień dobry, widzę, że pogoda nie odstraszyła.
Nie.
Czyli nieważne jak zimno, trzeba na stadion przyjść.
Dokładnie.
No i brawo. Ale tu widzę pan idealnie w kocyk zaopatrzony. Nieważne jak zimno, trzeba być na stadionie, co?
Oczywiście, zawsze.
Nie, minus, minus sześć było, jak byłem z Bełchatowem chyba wtedy. Spodziewałem się, że będzie minus jedenaście, a jest tylko minus trzy, więc jest ciepło.
I na boisku będzie jeszcze, jeszcze goręcej.
Oczywiście.
Pogoda nie odstraszyła pana tutaj?
Proszę, nie! Trzeba wspomagać swoją drużynę, swojego Piasta.
Fla- Flaga musi być.
Musi być flaga, musi być szapka, musi być bluza, muszą być barwy, bo barwy święta rzecz.
Czyli niezależnie od pogody na stadion.
Tak jest.
Dzięki wielkie. Dobrze państwo przygotowani na te mrozy?
Tak. Dobrze.
Dziękuję.
Szanowni kibice,
Dziękujemy.
A my po rocznej przerwie ponownie przy Okrzei witamy piłkarza określonego numerem siedemdziesiątym Andreasa Katsounisa.
No powiedz coś.
Ale co mam powiedzieć?
Piona.
Bardzo, bardzo ciężki mecz, ale udało nam się wygrać. Kibice byli z nami do końca i może dlatego?
Hmm?
Może dlatego wygraliśmy?
Słuchaj, filmowa historia Kacy, co?
E, szczerze? To, co on przeżył przez cały rok i po prostu ta kontuzja na pewno go wzmocniła i cieszymy się, że wrócił z nami jeszcze w takim stylu. Super występ, oby dalej tak, takie.
Wiedziałeś, że strzeli, czy nie?
Czułem, miałem czutkę, że jak wejdzie, cieszyłem się, że wchodzi, bo, bo ma ten, nie wiem jak to powiedzieć, dryk?
No, ma nosa do gola, nie?
Ma nosa. O co, o to chodzi, napastnik musi strzelić bramki, więc
Brawo, ale ty też tam byłeś blisko na początku.
byłem, byłem, ale całe szczęście, że my na zero.
<laughs>
Bardzo ciężki mecz, więc
Słuchaj, pogadaj z Katsą, to wejdą ci te jak z początku, a ja mam jeszcze trzy punkty.
Brawo, brawo, mamy to!
Oski!
Co tam?
Ale powrót do składu, co? Do grania.
Świetne, świetne. Takie powroty najlepsze. Trzy punkty u siebie w domu, także w poniedziałek powtórka.
Jak dobrze pamiętam, właśnie chciałem powiedzieć, dwa tysiące dziewiętnaście byłeś bramkarzem Ekstraklasy,
W przerwie nagroda dla piłkarza roku Piasta Gliwice. To ten.
Tak, tak.
najlepszym. Teraz byłeś najlepszym bramkarzem poprzedniego roku, to takie nagrody mają znaczenie?
Ja byłem najlepszy zawodnik poprzedniego roku Piasta, nie najlepszym bramkarzem, ale jak był bramkarzem, to by było inaczej.
A no, zawodnik.
Ale tak cieszę się z tego, no na pewno jest to dla mnie duże znaczenie, bo nasi kibice za to głosowali i naprawdę dużo to dla mnie znaczy.
Okej, siódmy rok, siódmy rok w Gliwicach, ósmy leci, ósmy leci.
Ósmy, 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 tak, tak, tak.
I to już tak do końca?
Zobaczymy.
Ale z Gliwicami się już tak związałeś emocjonalnie, tak, rodzinka.
Tak, na pewno, na pewno. Ja czułem się tu jak w domu i zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
I want to say something. It's not free days, coach, don't worry. Of, of all. I hope uh, uh, Quentin is fine because of the problem. Second thing I want to say, uh, big celebration for Casa after one year. It's very hard for him working alone and going to Cyprus, uh, look everybody training and he is alone. So big congratulations to you, mate. I hope you enjoy my assist with my... <laughs> Uh, third thing, most important I want to say is today I don't score goal, but two months ago I scored goal and my wife is pregnant, so I'm going to be father. Now we can celebrate. No? Now we can celebrate. Testosterone.
Kto dzisiaj wygrał mecz? Kto dzisiaj wygrał mecz? Dawaj.
No,
Dawaj, very fast.
Say something.
Dawaj.
To dzisiaj wygra mecz! Piast G K S! To dzisiaj wygra mecz! Piast G K S! To dzisiaj wygra mecz! Piast G K S! Do boju, do boju, do boju, G K S!
Pero, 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 dale!
Dawaj!
Dale!
To dzisiaj wygramy!
Piast G K S!
To dzisiaj wygramy!
Piast G K S!
To dzisiaj wygramy!
Piast G K S!
To dzisiaj wygramy mecz! Piast G K S! To dzisiaj wygramy mecz! Piast G K S! To dzisiaj wygramy mecz!
Piast G K S! Do boju, do boju, do boju, G K S! Brawo, guys, brawo!